Witajcie kochani! Dziś znów spotykamy się w naszej wspólnej przestrzeni, by odpuścić to, co nie nasze i przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteśmy. Zamknij oczy i wróć do siebie. Wyobraź sobie, że to, co pragniesz, jest w Twoim zasięgu. Twoja rzeczywistość, w której masz to, czego chcesz, istnieje już teraz. Doświadczasz jednak swojej obecnej sytuacji, ponieważ jesteś wciąż połączona z wersją siebie, która myśli, mówi oraz czuje przeciwieństwo tego, co chcesz. Zastanów się przez chwilę, czy gdybyś już miała to, czego pragniesz, myślałabyś tak jak teraz? Czułabyś to, co teraz? Czy prezentowałabyś się światu tak jak teraz? Jestem przekonana, że nie. Większość z nas wierzy w swoją rzeczywistość zewnętrzną bardziej niż wewnętrzną. To dlatego tak ciężko im cokolwiek zmienić. Podczas tej medytacji nauczysz się obserwować stare myśli bez utożsamiania się z nimi oraz będziesz stopniowo uczyć swoje ciało i umysł łączyć się z wersją siebie, która już to doświadcza. Kiedy uda Ci się stworzyć żywą wizję w swojej głowie i utrzymać emocje, które za sobą niesie, zaufaj. Twoja manifestacja jest już w drodze do Ciebie. Potrzebujesz jednak trzech kluczowych składników: cierpliwość, wytrwałość i konsekwencje. Praktykuj tę medytację dzień w dzień. Kreuj swoją wizję tak długo, aż poczujesz, że żyjesz nią nawet po skończeniu praktyki. Przekieruj teraz swoją uwagę na swoje ciało. Zauważ, czy twoja twarz jest napięta, czy rozluźniona. Zacznij powoli rozluźniać swoją szczękę. Rozchyl zęby. Pozwól językowi swobodnie spocząć w jamie ustnej, ale zachowaj zamknięte usta. Twoje plecy są proste, szyja wydłużona, ramiona opadają.
Twoja klatka piersiowa jest otwarta. Każdy Twój oddech sprawia, że Twoje ciało robi się coraz bardziej miękkie i rozluźnione. A teraz przekieruj swoją uwagę na przepływ powietrza wchodzącego i wychodzącego przez nos. Wdech przez nos i długi wydech przez nos. Wdech, wydech, wdech i wydech. Zaczniemy teraz delikatnie wydłużać Twój wdech i wydech. Wdech przez nos na dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Długi wydech przez usta. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze raz wdech przez nos. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Długi wydech przez usta. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wdech, wydech. Kontynuuj wdech, wydech, wdech. Jesteś połączona ze swoim oddechem. Wydech. Nic innego się nie liczy. Wdech. Tylko ty. Wydech oraz twój oddech. Wdech i wydech. Kontynuuj oddech w naturalnym dla siebie tempie. Gdy tylko pojawi się jakakolwiek myśl, zauważ ją i pozwól jej odejść.
Nie przywiązuj się do żadnej historii, która za nią idzie. Bądź tylko i wyłącznie skoncentrowana na swoim oddechu, na chwili obecnej. Nie jesteś żadną z tych historii, to tylko stare opowieści, z którymi już się nie identyfikujesz. Wdech i wydech. A teraz zacznij zapraszać do swojego umysłu wizję tego, co chcesz doświadczać. Pozwól, aby przyszło to do ciebie w formie nowych myśli, obrazów, emocji, energii, czucia, bądź po prostu wiedzenia. Pozwól, aby twój umysł sam tworzył nowe historie, a ty jesteś tylko obserwatorem. Oglądaj to tak, jakbyś oglądała film o sobie. Bądź ciekawa, obserwuj, co widzisz, gdzie jesteś, czy ktoś tam z tobą jest, co robisz, jakie masz emocje. Postaraj się zauważyć jak najwięcej szczegółów tej historii. Pamiętaj, by nie starać się na siłę nic czuć. Po prostu obserwuj, jak film. Bądź ciekawa.
A teraz wyobraź sobie w oddali lustro. Podejdź do niego i przyjrzyj się jego odbiciu. Tym razem patrzysz w odbicie i widzisz siebie, która tego wszystkiego doświadcza. Jesteś już tą osobą, która to wszystko stworzyła. Popatrz na siebie dokładnie. Co widzisz? Jak wyglądasz? Co masz na sobie? Jaką masz fryzurę, cerę? Jaką masz prezencję? I przede wszystkim, jaką masz energię? Obserwuj ją. Co czujesz, patrząc na siebie? Zapamiętaj to. To jest energia, która połączy cię z tą wersją. Gdy wyjdziesz z tej medytacji, spróbuj zrobić jeden mały krok, który sprawi, że połączysz się z tą emocją. Pamiętaj, ty już jesteś tą wersją. Im dłużej wytrwasz w tej wizji bez zwątpienia, tym szybciej zmaterializuje się ona w twojej rzeczywistości zewnętrznej. A teraz powoli zacznij poruszać swoimi palcami u rąk, u nóg. Weź kilka głębszych wdechów i wydechów. Jak będziesz gotowa, otwórz oczy.